O!
O!
Nie pomijaj mnie, jesteś jedynym chłopakiem, który nie ma 12 lat i jest na tej platformie. Co robisz? A czemu ty masz takie profesjonalne głośniki i takie wszystko?
No kurwa jest mikrofon, ale spoko.
Nie, nie, ja mówię o tym na górze, głośniku.
Gdzie ty masz kurwa głośnik?
No za tobą stoi głośnik taki profesjonalny, duży.
Gdzie ty masz głośnik?
Nad twoją głową, za tobą. Ten duży. No, to co stoi, no.
Co to?
No, to co stoi za tobą, nie, to czarne.
To jest mikrofon.
Road. A, i czemu masz taki profesjonalny mikrofon?
A. Bo zajmuję się muzyką.
A popuść mi jakiś swój kawałek.
A ty streamujesz coś? No.
Nie, na pewno.
Mi się kurwa nie wydaje. Tak jak sobie wpiszesz na Spotify, to będą moje nutki, nie? No nie jestem jakimś profesjonalistą. To.
No, naprawdę, masz na Spotify już cię ten jest?
No. A czemu, czemu ty masz kurwa fotel Serfero?
Ej, to chyba trzeba być jakoś zweryfikować. A bo ja sobie taki zamówiłam, customowany.
Ale trochę przypomina mi pokój jego.
Może trochę tylko.
No tak troszeczkę kurwa przypomina.
Tak trochę tylko.
Bo ogólnie sobie wszedłem na odcinek.